Do niego.
Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie z serii Od Szczura do Wilczura.
Amunicję widzę. Mam pistolet. Dobra, bierz.
I jak sami może już usłyszeliście, gram dzisiaj z Polakiem w jednej drużynie. Jeden strzał, jeden strzał i od razu leży.
Nice.
Pięknie. Mamy pierwszego killa dzisiaj. Mamy fajny shotgun i lecimy sobie, przypominamy ten tryb. A czemu gram z, z Polakiem, słuchajcie?
Kevlar by się przydał.
Bo graliśmy sobie poprzedni meczyk, wyszło nam całkiem fajnie i postanowiliśmy teraz...
Daj mi pistolet.
Chciałbyś, nie ma takich.
Dawaj.
Powiedz, czy masz coś do rudych?
<laughs> No, no chyba mam.
I graliśmy sobie poprzedni meczyk, było całkiem spoko. Więc, więc kontynuujemy i zawsze myślę we dwójkę raźniej, co?
E, wiesz co? Ta grupa się wzięła z tego, że mój znajomy jest rudy. Tak naprawdę nie jest, ale go wyzywamy, więc rudy to chuj.
Okej. To tak, tak typowo, za...
Więc nie mam.
znaczy prawie zawsze jak kogoś się mówi rudy.
No.
Chcesz Glocka?
No biorę, biorę, powijam. Amunicja była gdzieś tam. Kevlar, masz Kevlar?
Nie.
Zamówisz razy dwa?
Mogę. O, tu jest jeszcze jakaś lepsza broń.
Super. Zaraz przyjdę tam.
Zamawiamy kewlary, co? Raz, dwa. Zamówiłem dwa kewlary.
Dobra.
I lecimy. Czy tu gdzieś ktoś wokół będzie? No? Nie wiem. Słuchajcie, był śmieszny bardzo resp w tym meczu. Bo wszyscy autentycznie na samych krańcach mapy, nie? Ja już gram z jakimiś profesjonalnymi
Gdzie tam broń była? Dobra, widzę.
ludźmi. Tu jest shotgun.
Mam już.
Dobra, trzeba się ruszyć. Tu ktoś już może być w tym...
Ty. Zaklinowała mi się kamizelka. I zamówię jeszcze jedno.
Co? Żartujesz sobie.
A chodź do prawej strony, do tyłu. Nie ma co wchodzić do tego zamku. Zawsze tam przegrywam.
E, tam, ja, ja chcę się bić.
Gościu będzie zaraz po rurociągu szedł.
Ty, serio kamizelka jest zablokowana. Myślałem, że żartowałeś sobie.
Nie. Gościu idzie w wodzie, jest dwóch tam jest.
Ale ja nie mam czym za bardzo bić tam do nich.
Dawaj, łatwe.
<laughs> Ładnie. No i mi zabrał pociski, co? Chcesz tam, chcesz tam do nich iść?
Gdzie ta przesyłka dla mnie?
Po rzeczy? Idziemy. Nie, ktoś strzela do mnie. No ja chcę, żeby coś się więcej działo w tym meczu.
Ta przesyłka dla mnie? Mój Kevlar gdzie jest, kurde?
No on tam był, no nie wziąłeś.
Dobra, zamówię. Nie wiem, gdzie spadł. Zamówiłem jeszcze jeden.
Tu, tu są blisko chyba gdzieś. Mamy ulepszenie, przewidywanie strefy zagrożenia, super.
Właśnie jakbym się wrócił na spawna. Jest, na spawna. Leży.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden?
Tu za drzewem chyba.
A jest tam?
No zabiłem!
Gitara.
Już myślałem, że będziesz zabierał wszystkich w ogóle.
Nie no, aż tak dobry to nie jestem.
Aż tak! Tylko trochę.
Lepsza broń by się przydała.
No, no zdecydowanie.
Albo spierdolić stąd. Znaczy uciec.
<laughs> No tu są obok. Dwóch.
No i idę.
Jeszcze jeden. Super. Wow, jest tu obok mnie!
Plecy? Nie pomogę.
Nie, nie wierzę w to! osiemdziesiąt siedem sześć. Głupi Glock. No nie, nie pomścił mnie, no.
Leć do mnie.
Stary, ta, ile tam rzeczy? Tam jest pobojowisko. Rzucisz mi cokolwiek? Pistol? Czy mam kupować? Zabił go? Nice. Nie mam w ogóle, dobra. Ja chcę tam iść po te rzeczy.
Z prawej strony mam.
Tam jest jeszcze jeden. Jezu, ile ludzi.
To ja bym stąd uciekł. Uciekł. Ja nie mam nic do obrony. Dobra, mam shotguna. Drzwi.
Dlatego nie przeżyjemy. Tu jest, ale tu jest rzeźnia. Ale tu jest rzeźnia.
Nice.
Jaka tu jest rzeźnia, chłopie? Nikt nie ma pocisków. Podnoszę bronię.
Dwóch z lewej strony będzie.
Mam auga.
Co miałeś? O, dobra.
Ja bym się chciał gdzieś w końcu iść stąd. To jest miejsce, że będziemy umierać.
Czekaj, ja digla za... Ja digla zamówiłem, ale gdzieś mi znowu uciekł. Przesyłki nie dolatują, to mnie wkurza.
Jejku, jaka... Ja chcę amunicję.
Stary, bo tu jest słaby... Gdzie, gdzie masz pomysł iść? Pytam się go, bo on tu ma dużo wyższą rangę ode mnie w tym trybie.
Myślę, że za strefę pójdziemy. Za nich po prostu. Masz minę? Mina skokowa i...
Nie, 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 nie. Ja sobie zamówiłem pociski, to chwilę czekam.
O, lipa. Mam shotguna. Ja bym poleciał do tej e, przesyłki, co?
Gdzie są?
Poczekasz tu chwilę.
Dobra. Poleciał! I tyle go widzieli. widzieli. No dawajcie pociski, chodźcie tu.
Dobra, jestem już.
Hop, ale to długo strasznie leciało, to. Już każdy, każdy już mnie tutaj może dawno zabić. Muszę stąd spieprzać, bo mnie strefa.
No gościu z sikierki zabił. Prawie nie może. Ja mam A K.
Super. Ja idę teraz samym tu środkiem. Jest trochę słabo.
Gościu ma autoszmatę. Lipa.
Muszę stąd jakoś iść. Dobra, biegnę otwarty. Przydałyby mi się te twoje miny skokowe, ale już nie chcę nic zamawiać, bo... To leci do ciebie przesyłka, czy ktoś inny?
Do mnie. Widziałem jednego.
Dobra, tu się gdzieś spróbuję schować. Tam jest ktoś jeszcze chyba pomiędzy nami, nie?
No dużo ich zostało, czterech. Ja się wycofam i zamówię sobie coś jeszcze. Albo wyjdę na dach.
Dobra, załatwiłem go. Tu są rzeczy, jakbyś chciał.
Jeden ma autoszmatę, wiesz?
Może on.
Tego co załatwiłeś? On u mnie był?
Może, nie wiem.
Pójdę zobaczyć. Dwóch zostało.
Oni chyba dronami latają, nas śledzą.
Zaraz do ciebie przyjdę.
Nie chcę strzelać w te drony, bo nie mam aż tak dużo pocisków. Trochę nie wiem, co zrobić, słuchajcie, tak dawno nie grałem w tym trybie.
Nie, on nie miał tutaj lepszej broni niż ja. Ja bym gdzieś się schował chętnie.
Koleś jest obok mnie gdzieś chyba tu. Tam leci na górze jest. Leży?
Nice. Ostatni został.
Ostatni, damy radę. Co, obok siebie chyba będzie łatwiej, co?
No, no, no.
Słuchajcie, jest szansa.
Potrzebujesz amunicji?
Co mówisz?
Amunicji potrzebujesz? To jest.
Nie, ale... A ty? Dobra, to biorę.
Ja bym poczekał na strefę albo podszedł do niego.
A i teraz jest!
Nice.
Super! Ty, jaki ładny mecz. Dzięki bardzo. Kogo pozdrawiasz, co?
Rudą i rudego.
<laughs> No to idealnie.
<laughs>
<laughs> Dzięki za gierkę.
Ja też dziękuję.
I dzięki wszystkim za oglądanie. Naprawdę fajny mecz. Na początku był mega zwariowany. Ja tak nie wiedziałem do końca, co się dzieje. Ale też muszę, muszę trochę ten tryb przypomnieć. Gra się specyficznie i minimalnie inaczej. Zobaczymy, czy może jakiś awans dostałem, ale chyba nie. No. Chociaż naprawdę, naprawdę ładny meczek. On to miał, widzicie, wyższą rangę od wszystkich, nie? Do zobaczenia.
O, jeszcze awans dostałem.
Co mówisz?
Awans za awansem. Awans dostałem.
No to super. Do zobaczenia w kolejnym filmie w takim razie. Cześć!